Nie wiem, kiedy to się stało, ale znów śniegu nasypało. <laughs> Poszedłem na trening, nie było mnie półtorej godziny, wychodzę, a tu biało, znów nasypało. Sobie pomyślałem, kiedy znów to się stało. Ciekawa sytuacja. 22 grudnia mamy kalendarzową zimę. Nic się nie działo i dokładnie 22 grudnia zaczął pruszyć śnieżek. W Wigilię nie było. Biało, ale troszeczkę tak delikatnie posypało, także klimacik świąteczny troszeczkę mieliśmy. No i tak trzyma do dziś. Zobaczcie, 2 tygodnie temu było Boże Narodzenie. Tydzień temu był Sylwester. Już minęły 2 tygodnie. Nawet nie wiadomo, kiedy to zleciało ten czas. Mam takie wrażenie, jakby ktoś, nie wiem, ten zegar przyspieszył. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze odczucia, ale naprawdę czas tak zapiernicza. Może i dobrze, no niedługo będzie wiosna, no ale znów będzie wiosna, lato szybko przeleci i znów będzie zima i wtedy Nygus już będzie miał 50. urodziny. Ja pierniczę. Pół wieku. Prawie jak żółw się czuję. <laughs> Żółw polarny, <laughs> patrząc na tą pogodę. Masakra, już 2 tygodnie tak trzyma. Prawdziwa zima. I do tego ma być dziś w nocy chyba nad ranem 15 na minusie. Teraz jest minus 8. Także jest naprawdę grubo. Planowałem wyprowadzić Mustanga z garażu. Mówię, droga już troszeczkę taka podeschnięta, co z tego, że jest zimno. No ale przy takiej pogodzie nie ma nawet sensu wyjeżdżać. Żeby go rozbić. On na suchym asfalcie, słuchajcie, boczkiem sobie chodzi. A co dopiero przy takiej nawierzchni, albo jak jest mokro. No, zaraz pewnie posypią. Szkoda go babrać w tej soli. Nic, idę do pracy. Do jakiej pracy, Nygus? Przecież mówiłem wam, że po nocach pod lampą kable ciągnę. Taki zawód sobie specyficzny wybrałem.